To to jest bardzo dobre miejsce rzeczywiście, żebyśmy się zatrzymały, bo boisz się bardziej ich reakcji, czy tego, że ty nie dasz im tego, po co oni przychodzą. Ten temat, który zgłaszasz, jest uniwersalny, wiesz, bo to jest bardzo typowa przypadłość psychoterapeutów, psychologów i ludzi, którzy w ogóle pracują z ludźmi.
Mhm.
Do jakiegoś czasu.
Mhm.
Tu jest pewna rzecz do rozpoznania, ale ja nie chcę tobie tak wrzucić od razu co, żebyś ty to od środka w sobie znalazła.
Mhm.
Tak najpierw to proponuję, żebyś zamknęła teraz oczy i zobaczmy dziecko, zobaczmy małą dziewczynkę i zobaczmy ją w sytuacji, w której ona się czuje dzieckiem niewidzianym i w której sytuacja powoduje, że ona zaczyna wierzyć, że musi bardzo coś udowodnić, żeby zasłużyć na uwagę.
Mhm. Ale to jest bardzo pracowałam.
Bo jesteś bardzo w głowie, a właśnie chodzi o to, żeby być w czuciu.
Tak.
Żeby poczuć dziecko. Zobacz ją. Zobacz po prostu spontanicznie, tu i teraz, dziewczynkę, gdzie jest, w jakim miejscu, w jakim konkretnym, jakiej scenerii, jakiej sytuacji.
Mhm.
Widzisz ją? Jest sama. To bardzo dobrze, bo to jest ten wiek, w którym się bardzo mocno kodują przekonania.
Mm.
Ten fragment, kochani, przykładowej rozmowy, którą tutaj odbyłam z jedną z psychoterapeutek, pokazuje pewien wzorzec, którym chciałabym się z Wami podzielić. Zauważyłam mianowicie, że u psychoterapeutów bardzo często występuje motyw, który tu odkryłyśmy z klientką, motyw niewidzianego dziecka, dziecka nikomu niepotrzebnego. Takie dziecko rozwija w sobie, można powiedzieć, osobowość przyszłego pomagacza, psychoterapeuty, psychologa czy innej osoby pracującej z ludźmi w ramach potrzeby bycia widzianą, w ramach sposobu na to, aby być docenioną i aby inni widzieli mnie i szanowali i uważali, że do czegoś się mogę przydać, ponieważ takie dziecko było nie dość widziane w rodzinie i ponieważ miało rodziców, którzy stymulowali je swoim zachowaniem oczywiście do tego, by starało się im pomóc, na przykład pomóc się im pogodzić, taki słynny mediator. Ta rola, jak nic innego, sprzyja później w dorosłości wyborowi tego rodzaju kształcenia i tego rodzaju zawodu. I to jest okej, to może być bardzo przydatne, bo jeśli coś trenujemy od dziecka, to jesteśmy w tym dobrzy, prawda? Tak, ale z drugiej strony niestety bardzo wielu psychoterapeutom i innym osobom działającym w pracy z ludźmi przeszkadza coś, co moglibyśmy nazwać misją, poczucie misji, żeby pomóc innym. Przeradza się ono często w pomaganie inwazyjne, pomaganie bez względu na to, czy ktoś tego szuka i czy o to prosi.
Takie terapeutyzowanie rodziny, przyjaciół, całego otoczenia. I to jest coś, z czym każdy psycholog, psychoterapeuta, inny zawód pomocowy powinien pracować, powinien to wnieść na swoją psychoterapię. Niestety nie ułatwia tego rodzaju wglądu fakt, że masz w głowie te wszystkie teorie, że ty to wszystko wiesz, że wiesz, jak działa wewnętrzne dziecko, wiesz, jak wdrukowuje dzieciństwo, ty to wszystko rozumiesz, ty to wszystko wiesz. Tylko że to nic nie zmienia w tym, gdzie naprawdę jesteś. Gdzie jesteś jako wolna, ludzka istota, która może robić to, ale równie dobrze co innego. Dlatego warto odwiedzić to dziecko, to niechciane, niewidziane, mediujące, godzące ze sobą rodziców dziecko i powiedzieć mu, że nie musi, że może robić co chce, że może się po prostu dobrze bawić. I zapewniam cię, że jeśli będziesz uprawiać tak swój zawód, bawiąc się dobrze, mając pasję poznania, jak ta osoba, z którą rozmawiasz, widzi świat, dlaczego widzi go tak, a nie inaczej, to będziesz skuteczniej pomagać, niż mając w głowie teorię o zbawianiu mamy i taty. Bo jeśli masz tę teorię w głowie, jeśli masz tę potrzebę w sobie, będziesz ciągle w pacjentach zbawiać mamę i tatę. I to cię nie doprowadzi do tego miejsca, w którym naprawdę skutecznie działasz na rzecz innych ludzi. I przy okazji bawisz się dobrze, ale nie musisz robić tego. Możesz robić sto innych rzeczy. Zajrzyj tam, zweryfikuj to i przede wszystkim pobaw się z wewnętrznym dzieckiem, przeprowadź je do innych miejsc, innych sytuacji, w których jego wartość zupełnie nie jest uzależniona od tego, czy i jak bardzo pomaga innym. Już kiedyś nagrałam filmik o dobrym psychoterapeucie, o cechach dobrego psychoterapeuty. Nie będę więc tutaj tego tematu rozwijać. Powiem tylko, że dobrym psychoterapeutą będziesz wtedy, kiedy będziesz umieć pozostawać w nie wiem. Kiedy nie będziesz chcieć dla siebie, czy z jakichkolwiek osobistych powodów, aby ta osoba była inna niż jest. Tak więc, dobry pomagaczu, proszę pamiętaj, że pomaganie to umiejętność bycia z tą osobą w jej świecie i zadawania odpowiednio ukierunkowanych pytań, zadawania mądrych pytań, pytań, które optymalnie stoją o pół poziomu, poziom wyżej, mówię tu o perspektywie metakomunikacji, niż sytuacja, w której w tym momencie pogrążone jest myślenie tej osoby.
niż zdolność tej osoby do ogarnięcia swojego własnego tematu. Zawsze łatwiej jest ogarniać temat, patrząc z boku. Zawsze łatwiej jest zadać mądre pytania, nie będąc zaangażowanym w tę sytuację. Tak więc pytaj i dbaj tylko o to, aby te pytania wykraczały odrobinkę poza perspektywę, w której uwięziona czy y, złapana jest ta osoba. Ale nie chciej niczego od tej sytuacji, ani od tej osoby. Chciej tylko zadać dobrze ukierunkowane pytanie. Dopiero kiedy zapyta cię o podpowiedź, jak pracować, o radę, co może zrobić, jak może przyspieszyć swoją zmianę na poziomie przeprogramowywania tego, co już zauważyła, że ma zaprogramowane, wtedy i tylko wtedy masz prawo udzielić takiej rady czy takiej podpowiedzi. Masz prawo powiedzieć, co działa u ciebie, czy co działa u twoich innych klientów. I to też jest świetne, ale nie spiesz się z radami, dopóki nie zostaną postawione ważne pytania i dopóki osoba sama na te pytania nie odpowie. Porzuć proszę wszelkie złudzenia, że możesz pomóc komukolwiek, dopóki nie pomożesz sobie. Ja wiem, że to brzmi jak pewien banał, jak nic nieznaczące hasło, ale naprawdę, dopóki nie jesteś w głębi siebie osobą szczęśliwą, pełną, zrealizowaną, bez względu na to, gdzie się znajdujesz i co robisz, czy czego nie robisz. Dopóki tak nie jest, a uczciwie tylko przed sobą możesz powiedzieć, czy tak naprawdę jest, nie jesteś w stanie skutecznie, prawdziwie, głęboko pomóc innym osobom. Tak więc weź to proszę pod uwagę i obserwuj siebie, rób sobie superwizję. Nie czekaj na superwizję u kogoś. Rób sobie cały czas superwizję, skanuj swój system pod kątem tego, czy nie ma w tobie przemożnych, kompulsywnych pragnień, albo wielkiego oporu, albo misji zbawiania świata. Dopóki te rzeczy są, nie jesteś wolna, nie jesteś wolny i twoja pomoc będzie bardzo, bardzo zubożona. Czasami nawet może być antypomocą, bo będziesz wikłać innych w swoje gry, w swoje sprawy, w swoje projekcje. Zadaj sobie pytanie, kim byłbym bez tej opowieści? Może znasz ten schemat rozmowy ze sobą, który proponuje znakomita psychoterapeutka Byron Katie. Proponuje ona właśnie zadanie pytania, kim byłbym bez tej opowieści, niezależnie od tego, czego dotyczy opowieść. W tym przypadku warto sobie siebie wyobrazić i poczuć, jakby to było, gdybyś wykonywał zupełnie inną pracę, inny zawód. Co byś robił? Konkretnie co?
Pamiętam, że na pierwszym, zupełnie podstawowym kursie dla psychoterapeutów, na jaki się wybrałam, właśnie to pytanie postawiono w innej formie. Jaka jest twoja pasja? Co kochasz robić, jeśli nie pomagać ludziom, to co? Pamiętam, że wówczas <clears throat> poszłam na ten kurs akurat właśnie z powodów odwrotnych niż wielu obecnych, ponieważ dużo ludzi pytało mnie po prostu o zdanie, pytało mnie, co myślę lub zwierzało mi się ze swoich problemów i poszłam tam po to, aby im nie zaszkodzić. W myśl zasady primum non nocere. I wtedy właśnie dowiedziałam się, że to jest najlepsza postawa, że mam inne pasje, mam inne zajęcia, że wiem, co robiłabym, gdybym nie działała w obszarze pomagania innym ludziom. Też, drogi pomocniku, uważny na prosty fakt brania, czy osoba, której coś dajesz, bierze od ciebie, czy nie? Czy bierze i wypluwa? Czy bierze i mówi tak, ale? Jeżeli nie bierze naprawdę, nie bierze z dziękuję, nie bierze z refleksją, nie pozwala niejako wpaść tym kęsom głębiej, aby je strawić, to nie będzie z tej pomocy nic, poza chwilową może twoją satysfakcją, że pomagasz. W takiej sytuacji szacunek do siebie, do swojej energii, do swojego serca, które niewątpliwie wkładasz w to pomaganie, nakazuje, aby powiedzieć, podzielić się tym spostrzeżeniem, że osoba nie bierze. Ćwicz się w tym, bądź na to uważny. Zwracaj uwagę, czy ktoś bierze to, co ty dajesz, bo inaczej, jeśli nie bierze, jeśli nie trawi, nie ma takiej możliwości, aby był nakarmiony. Na koniec dziękuję ci, że mogłam podzielić się z tobą tymi obserwacjami, że jesteś tu i dziękuję ci za to, że będziesz stosować je w swoim życiu, aby więcej istot mogło skutecznie poprowadzić więcej istot ku ich wolności, ku ich totalnemu nic nie muszeniu.